So there was this DJ who was like kicking off. I don't know what he was doing, but it was sick, man. Like he was like.
Daniel. Dzisiaj zagramy w grę Adventure Capitalist. Dobrze, przyciszę trochę, dobra. O, oj, sorry, bo już zacząłem grać, ale to spokojnie, możemy tutaj tak nawet zagrać, bo to nic nie zrobi. Tak, weźmiemy tak i zaczniemy tak. Tej menadżerowie, Mama Sin. Okej. Upgrade, no trochę ich jest sporo. Dobra. O. Troszeczkę trzeba zarobić. Gdzie jest ten menadżer? Unlock the SIP. No i kupujemy z gazetami sklep. Opa. Zaraz ulepszymy. Tak. Niedługo powinien menadżer być, żeby się samo to robiło, no ale na razie zobaczymy zresztą. Co jest na samej górze? Remont stand od 1000, później newspaper deliveries od 15 tysięcy. No a to niedługo. Tutaj tak trochę. 3 razy wystarczy i będzie można. O, managers. Proszę. I teraz szybciutko bierzemy to. To jest myjnia samochodowa. No i te filmiki z serii Adventure Capitalist będą się tak ukazywać, jak mi się po prostu zachce. Może być raz w tygodniu, raz na dwa, czy... Nie wiem.
Bo z Hero Zero będą normalnie codziennie odcinki. No i... A jak chcecie z innych gier odcinki, to piszcie w komentarzach. A jak nie będę miał tej gry, no to kupię. Więc możecie napisać, jaką by chcieliście mieć serię na moim kanale. Tutaj już mamy 9000 dolarów. Ten z pizzą ulepszymy raz. Już będziemy mieli na 9000. Menadżer. To będzie 15 tysięcy, to jest od 100 tysięcy. Ale mi najbardziej zależy na pizzy. No ale mogę go, to już przynajmniej troszeczkę szybciej będzie. Bo tych nadal muszę samemu. A to już tak zrobię. I tak. O. Okej. Jeszcze jak będziecie chcieli, to już napiszcie w komentarzu, to od was zależy. Jest taka gra. Uber Strike. To jest darmówka na Steamie. I z niej też bym mógł zagrać. Nagrać, przepraszam. Dobra, już nie będę tak pieprzył, tylko lepiej grajmy. A, jak będziecie chcieli, to będę też mógł... Piszcie w komentarzach o jakieś kawały, dowcipy i najlepszy, który będzie najbardziej łapkowany, najwięcej będzie miał lajków, no to wtedy go pokażę na filmiku. Więc możecie pisać.
O, proszę. Już dostaliśmy tutaj. O. Teraz będzie down shop. Bo to jest od 103 tysięcy. No to szybko będzie, bo tutaj daje nam 54 tysiące. O. To raz już mogę kupić. Albo... Nie, to już wolę menadżera. Bo to się zaraz już będę mógł. O. A jak wam się ogólnie podoba ta gra? Bo moim zdaniem ona jest taka fajna, zabijacz czasu i ona też jest na smartfony. Być może będę też nagrywał FIFA, ale też nie wiem, bo muszę sobie załatwić nagrywarkę, kupić nagrywarkę do Xboxa. No bo na razie to tam cienko trochę. Ale załatwię. A, i mój Snapchat i Instagram będzie w opisie. Okej. No już sporo zarabiamy. 164 tysiące. No to jest ładna sumka. Tutaj damy. O. O. Już niedługo, no tak gdzieś za 2-3 tygodnie już będzie pierwszy live. Ale jeszcze się troszeczkę zastanowię, bo jeszcze nie wiem. Ale raczej tak będzie tam. Będę mógł nagrać live'a z The Foresta albo z Dead Island Riptide.
Ale jak już gdybym miał być ten live, to by był w sobotę. No bo wtedy to jest tak najlepiej, albo w piątek wieczorem. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to kupywać, bo niedługo będę miał Shimbot. Co? Już za chwilę będzie. Dobra, już nie będę tutaj nic odblokowywał, tylko poczekam, aż sobie to będę mógł kupić. Jeszcze brakuje 44 tysięcy, no to i proszę. I już. Tylko to już jest milion. Minuta, co ja mówię, milion. 660 tysięcy jest. Dostajemy za to, ale długo trwa to minutę 30. Półtorej minuty. No więc troszeczkę dużo. Ale przecież poczeka się. To kupimy tego menadżera. Już nam się pizza będzie sama, nie będziemy musieli. O, jeszcze 50 sekund. To nie tak długo. I już 121. Proszę. Dobra. A i tak proszę, jeśli chcecie, to możecie zrobić intro i mi je przesłać. Dobra, już będę kończył. Cześć. Widzimy się w następnym odcinku.